Pan Graves znowu podkreśla, że działania diabłów, demonów i złych dżinów Orientu ograniczały się na początku do nieba, ale z biegiem czasu przeniosły się pod ziemię. Miało to miejsce jeszcze do powstania chrześcijaństwa. Pyton lub Tyfon po pokonaniu przez Apollo wrzucony został do jeziora Sirbonis u podnóża góry Cassius. Był to tak zwany dzisiaj zakład karny i wybrano to miejsce jako miejsce spotkań dla najdziwniejszych i najbardziej dzikich wyobrażeń oraz centrum dla najbardziej nieprzyjemnych i wstrętnych skojarzeń, myśli, które gnieździły się w głowach przesądnych ludzi. Powszechnie miejsce to było przeklęte. Kiedy Nil występował z brzegów, co działo się co pół roku, sięgał jeziora Sirbonis i zalewał ją zgniłą wodą. Kiedy prąd rzeki się osadził w kanale, gromadziły się w rzece gruzy, zgniła roślinność i inne obrzydliwe substancje. Na tych stojących wodach gromadziła się piana, która swoim smakiem, kolorem i zapachem przypominała siarkę. Podróżnicy i historycy w swoich relacjach opowiadali, że gdy słońce świeciło na powierzchnię tych wód, zdawały się być one w ogniu i kreowały zmyślony dym zmyślonego miejsca wiecznej męki, które od niepamiętnych czasów napędzało przesądnym, łatwowiernym ludziom strach. Jako też jezioro znajduje się w ciepłym klimacie i zamieszkują je wodne i wolnolądowe potwory oraz szkodliwe robactwo, które tamtejsi ludzie mogli kojarzyć z diabełkami, też chochlikami. Autor mówi o nich Imps of Darkness, jeszcze złe dżiny albo straszne gobliny, podczas gdy okropne dźwięki wydostające się nieustająco z ust mieszkańców strasznego wodnego pustkowia, uzupełnione o błędne ogniki oraz inne nocne światełka, charakterystyczne dla wilgotnej atmosfery ciepłego klimatu, wieńczyły obraz domu demona i piekła. Powódź rzeki i wylewy jeziora często powodowały wielkie szkody, niszczyły bydło i inne zwierzęta domowe oraz mieszkania. Dziecięce przesądy wskazywały ludziom na to, że wielki wróg ludzkiego szczęścia i błogosławieństwa Tyfon miał z tym coś wspólnego. Apollo powszechnie uznawano za zbyt dobrego, by miał w tym udział. Mówiono jeszcze, że niektóre relacje podawały, że ludzie mieszkający w pobliżu jeziora byli unoszeni, chwytani przez Tyfona w nieznane regiony, który pozbywał się ich w zgodzie z jego diabelskimi zamiarami. Zapach siarki spotykał ich na drodze, ujawniając przeklęty los tych ofiar. Pan Graves uważa to za źródło pochodzenia jeziora ognia i siarki. W poprzedniej części przytaczałam dowód pana Gravesa na to, że piekło też pochodziło z góry, niczym Nowe Jeruzalem w dwudziestym pierwszym rozdziale Apokalipsy świętego Jana. Starożytni różnie wskazywali na lokalizację piekła, na słońce, księżyc, wnętrze ziemi. Rozpowszechniło się przekonanie, że piekło znajduje się pod ziemią. Przytacza Higginsa. Z tego co rozumiem, jest to Godfrey Higgins, który stwierdził, że półkula południowa, ukryta zimą i której towarzyszy ciemność, zniszczenie i śmierć, stała się siedliskiem demonów, podczas gdy półkula północna była zamieszkana przez byty niebiańskie i anioły.
Pan Hitching wskazuje również na różne wyobrażenia o piekle wśród różnych kultur. Starożytni Celtowie nazywali piekło Ilfin, co oznacza zimny klimat. Starożytni Galowie i Brytowie, Goci i Germanie uważali piekło za miejsce, w którym panuje ciemność i roi się od jadowitych gadów, złych bestii i przewrotnych duchów. Egipscy astrologowie myśleli, że piekło to studnia czeluści. Pan Gray zwraca uwagę na to, że idea diabła czy piekła istniała już długo, zanim przyjęła się idea, że diabeł czy piekło mieli coś, cokolwiek wspólnego z pośmiertną karą. Oba istniały w zewnętrznym świecie, zanim z diabła zrobiono agenta do karania, a z piekła miejsce wiecznej kary. Pierwotnie złe istoty odpowiedzialne były za katastrofy naturalne i sfera ich działania ograniczała się do świata fizycznego. Pan Graves otwarcie mówi o swojej słabej wierze w zdolności intelektualne ludzi, których życie przypadło na, jak to on określił, przesądną epokę, że przypisywali naturalne zjawiska wyimaginowanym bytom. Ale, według niego, nie wydaje się, żeby złe, wypaczone myśli im też przypisywali, dlatego że ludzie wtedy nie odróżniali tak dobra od zła jak my teraz. Wszystko przypisywano Bogu. Dopiero gdy moralność ludzi dojrzała do tego, że niektóre czyny były dobre, a niektóre złe, zaczęli szukać źródeł ich pochodzenia. Stąd wziął się ten dobry i zły Bóg. Jednak koncepcja ta nie miała duchowego podłoża. Diabeł mógł wpływać na czyny ludzi, będąc fizycznie z nimi. Nie był jak teraz wszechobecny. Większość starożytnych orientalnych nauczycieli religii nauczała, że stary król szatan miał do dyspozycji agentów pomagających mu w sprowadzaniu ludzi na drogę wiecznego potępienia. Pan Graves, o czym już wspominałam, twierdzi, że wcześniej Żydzi nie znali doktryny o przyszłej wiecznej karze aż do niewoli babilońskiej. Pierwsze ślady tej doktryny znaleźć można w apokryfach, Talmudzie, Misznie, spisanych kilka wieków do nadejścia chrześcijańskiej ery. Prawdopodobnie to stąd założyciele religii chrześcijańskiej czerpali swoje doktryny. Doktryna nowotestamentowej pośmiertnej kary czerpie swoje źródło z tradycji babilońskich, chaldejskich, egipskich i syryjskich. Jest takie pojęcie od wzniosłości do śmieszności. Dla pana Gravesa historia o szatanie jako tym witaj dobrze poznany w księdze Hioba to angielski idiom, który w oryginale brzmi Hail fellow well met i oznacza osobę, która jest do nas przyjaźnie usposobiona. Jest przykładem odwrotności powiedzenia od wzniosłości do śmieszności, czyli w tym przypadku będzie to od śmieszności do wzniosłości. Musiał się szatanek czuć zaszczycony, że łaskawie udzielony został do jego wysokości. Tak dla przypomnienia. W księdze Hioba, której bohaterem jest naturalnie Hiob, synowie Boży udawali się, by stanąć przed Panem, a szatan udał się z nimi. Szatan opowiedział Panu, że przemierzał ziemię, na co Pan zapytał go o swego sługę Hioba, wiernego, który grzechu unika. Szatan oczywiście podał wątpliwość szczerość serca Hioba, który wszystkie błogosławieństwa od Boga otrzymał, mówiąc, że jak tylko Bóg mu je odbierze, ten w twarz mu złorzeczyć będzie. W taki sposób Hiob stał się przedmiotem zakładu między Panem a szatanem. Pan Graves twierdzi, że Żydzi przejęli koncepcję diabła od Babilończyków, a wygląd od egipskiego diabła, jako że pierwsze ilustracje chrześcijańskiego diabła przedstawiają go z rogami i kopytami. Ale skąd wzięli swojego diabła? Tutaj pan Graves przywołuje słowa autora, którego imienia z jakiegoś powodu nie podaje, który pisał o tym, że starożytni Egipcjanie mieli diabła Tyfona, którego odpowiednik greckiej mitologii był twórcą zła.
Późniejszym Żydom, którzy przeszli na chrześcijaństwo, podobał się pomysł posiadania strasznego, brzydkiego diabła, a nałożyli potworne fizyczne cechy na ideę diabła z Babilonu. Dali mu złośliwy i zły charakter Belzebuba, diabła Syrii. Pan Graves jest pewien, że autorzy Nowego Testamentu kopiowali od starożytnych pogan ideę pośmiertnej kary. Co według pana Gravesa odnośnie do diabła i diabłów zostało skopiowane od pogan? Jest twórcą zła. Prowadzi, niszczy lub karze. Wybiera sobie umysły, ludzi, na siedlisko swoje i diabłów. Są wyrzucani przez świętych. Zmieniają miejsce przebywania od dusz ludzkich do dusz lub żołądków świń i innych zwierząt. Zmiany lub metamorfozy głównego diabła, który pojawia się jako wąż, albo ryczący lew, jeszcze jako latający smok, czasami jako anioł światłości. Autor porównuje dwa wiersze o tej samej tematyce, tylko jeden został napisany przez poganina, a drugi przez chrześcijanina. Wergiliusz, rzymski poeta, mówi o tysiącu potworów czekających u bram czy ujścia piekła, które jest miejscem smutku, demonów, jeśli więc uznajemy za demona w tym sensie. Są też odniesienia do płomieni. Dalej mamy Poloka, Roberta Poloka, czyli szkockiego poetę. Czyli mamy tu, że ujrzał jezioro płonącego ognia, są oczywiście krzyki, piszczące niemowlęta, słychać tam jęki i skrzypiące kajdany potępionych. Pan Graves przytacza jeszcze słowa pewnego duchownego McKnighta, który mówiąc o Łazarzu zwrócił uwagę na to, że miejsce błogosławionych i potępionych jest obok. Dzieli je tylko nieprzejezdna rzeka, ale dusze mogły ze sobą rozmawiać. Dowód prosto z Pisma Świętego. Żył pewien człowiek bogaty, który ubierał się w purpurę i bisior i dzień w dzień świetnie się bawił. U bramy jego pałacu leżał żebrak okryty wrzodami imieniem Łazarz. Pragnął on nasycić się odpadkami ze stołu bogacza. Nadto i psy przychodziły i lizały jego wrzody. Umarł żebrak i aniołowie zanieśli go na łono Abrahama. Umarł także bogacz i został pogrzebany. Gdy w otchłani, pogrążony w mękach, podniósł oczy, ujrzał z daleka Abrahama i Łazarza na jego łonie i zawołał: Ojcze Abrahamie, ulituj się nade mną i poślij Łazarza. Niech koniec swego palca umoczy w wodzie i ochłodzi mój język, bo strasznie cierpię w tym płomieniu. Lecz Abraham odrzekł: Wspomnij, synu, że za życie otrzymałeś swoje dobra, a Łazarz przeciwnie niedolę. Teraz on tu doznaje pociechy, a ty męki cierpisz. A oprócz tego między nami a wami zionie ogromna przepaść, tak że nikt, choćby chciał, stąd do was przejść nie może, ani stamtąd do nas się przedostać. No, według tekstu tutaj akurat jest ogromna przepaść, chociaż w książce była wymieniona rzeka, nieprzejezdna rzeka. Pan Graves mówi, yy, używa tutaj słowa seems, czyli no wydaje się, że idea pośmiertnej kary została wymyślona przez księży w celu wpływania na zachowanie ludzi pierwotnie w starożytnym Egipcie. Mówi się, że w Egipcie jest pewien cmentarz, który należy do jednego z najważniejszych miast Egiptu i znajduje się w znacznej odległości od miasta. Trzeba było przeprawić się przez rzekę Styx, by się tam dostać, oraz zapłacić przewoźnikowi Charonowi. Ludzie jednak nie mieli najczęściej pieniędzy na to i kiedy nawet społeczeństwo nie mogło pomóc im finansowo, ciało martwego wrzucano do rowu na pożarcie psom i robakom, albo do rzeki Acheron, która oznacza piekło, przynajmniej według chrześcijańskich autorów. Rzeka pochłaniała więc tych, którzy przez swoje wady nie doznali pogrzebu i przychylności niebios, a właściwie ich władcy Jowisz, czyli Zeusa u Greków.
Podczas gdy sprawiedliwi, jeśli byli biedni, doznawali zaszczytu bycia przyzwoicie pochowanymi za publiczne pieniądze. Ludzie nazywani episkops decydowali, czy człowiek prowadził cnotliwe życie. Mieli przywilej decydowania, komu należał się przyzwoity pogrzeb. To oni decydowali. Taka dyskryminacja dała początek potężnemu wpływowi na zachowanie i moralność ludzi. Poszli o krok dalej i obiecali ludziom jeszcze, za dobre zachowanie, nagrodę po śmierci, w miejscu za rzeką Styx. Rzeka stała się główną drogą do raju w życiu pozagrobowym. Cmentarz, w którym kroczyli, nazywa się Pola Elizejskie. Było to rajskie tymczasowe miejsce. Tartar, za rzeką Acheron, był miejscem dla przewrotnych albo tych, którzy nie stosowali się do żądań księży. Stąd pochodzi, według pana Gravesa, idea wiecznego potępienia. Skąd pochodzą wszystkie nazwy piekła? Słowo hell to dopełniacz anglosaskiego słowa hall i oznacza wyimaginowany przyszły dom dla niegodziwych. Słowo tartar pochodzi od tartary, używane w odniesieniu do zmyślonej otchłani w Independent Tartary, czyli w niezależnych Tartarach, i był miejscem dla przewrotnych po śmierci. Wierzono, że jest zimnym miejscem, a Hezjod nazywał je ciemnym. Słowo infernus pochodzi od inferior, under, below i określano nim under and below earth, czyli pod, pod ziemią. Stąd pochodzi słowo infernal. Gehenna pochodzi od dwóch greckich słów, ge albo gen, ziemia i himmon, miejsce, gdzie lud Pana, the Lord's Holy People, mieli w zwyczaju poświęcać gołębia, czasem nawet własne dzieci. Oznacza to po prostu dolinę Himmon. Tofet pochodzi od słowa tof, czyli bębna, w który biło się podczas składania dzieci w ofierze, aby zagłuszyć ich krzyki.